Kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie witam Was w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest to czytanie, na które sami zagłosowaliście, przynajmniej ci, co głosowali. Czytanie, jakie energie już początkiem sierpnia do nas zmierzają. To czytanie jest dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczynamy od lwa i lecimy do raczków, jako że to jest miesiąc lwów tak naprawdę, prawie że cały miesiąc. Wszystkim lwom, które w sierpniu obchodzą swoje urodzinki, wszystkiego najlepszego, najpiękniejszego, najcudowniejszego dla Was. Niech Wam się darzy, niech Wam się spełnia. Sprawdzimy sobie, z jaką energetyką wchodzimy w miesiąc sierpień, co tutaj się będzie działo, czego możemy oczekiwać już na początku. Każdy znak otrzyma swój własny przekaz w tym filmie, w tym czytaniu. I kochani, pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Pamiętajcie też, że macie czytania miesięczne na sierpień, też dla wszystkich znaków zodiaku. W opisie pod filmem znajdziecie najważniejsze informacje, między innymi informacje o tym, jak można wspierać mój kanał i jakie korzyści z tym się dla Was wiążą. Również czytania i przekazy, które Wam polecam, jak i informacje co do tego, jak skontaktować się w sprawie czytania prywatnego bądź też rytuału. Zachęcam Was również do zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do zasubskrybowania mojego kanału, a ja już przechodzę do czytanka. Patrzymy, lwy, sierpień, jaka energetyka, z czym wchodzicie? Jakie energie już początkiem sierpnia dla lwów? Już wypadła jedna karta, karta świata, czyli co jakieś podróże za granicę mogą być, jakieś wyjazdy, przyjazdy, odjazdy. No jak nie, tak droga, tutaj mi się pokazuje wyjazdy, czyli może jakieś wakacyjne tutaj podróże dla lwa się szykują, ale też jest dokończenie, zakończenie jakiegoś etapu, jakiegoś cyklu, może jakiejś pracy i zmieniacie pracę, może właśnie z początkiem sierpnia. Tutaj są nowe początki. Coś jakby się ukańcza, coś udaje Wam się dopiąć, może jeszcze gdzieś początkiem miejsca, czy też sierpnia będziecie coś dokończać, ale jakby ostatecznie tutaj się to uda, albo jakby od sierpnia już zaczynacie zupełnie coś nowego, wchodzicie w nowe coś. Więc ja tu widzę podróże, małe i duże wyjazdy, w drodze jesteście w ruchu, ale to wszystko ku temu, żeby tutaj coś doprowadzić do końca, to też może być dokończanie przeprowadzek, przemieszczanie czegoś, przeprowadzanie czegoś z miejsca do miejsca, tak? Ale też jakby udaje Ci coś zakończyć i idziesz dalej, drogi lwie, czyli tak jakby po prostu, no pewien etap się kończy, coś tutaj Ci się udaje załatwić, zakończyć i możesz ruszyć dalej, więc lwy będą pełne satysfakcji, pełne optymizmu, pełne radości, dlatego że coś tutaj jest jakieś zielone światło, możecie z czymś ruszyć, albo coś ważnego dokończycie po prostu, tak? I tak to dla Was widzę, drogie lwy. Piękna energetyka, pozwalająca Wam ruszyć dalej, ruszyć do przodu w tym sierpniu, więc super, tutaj coś się udaje i idziecie dalej, niech się dzieje. Idę dalej do zodiakalnych panienek i patrzymy już, co dla zodiakalnej panny. Jakie energie już początkiem sierpnia.
Dziesiątka kielichów, szczęście, spełnienie w miłości, dużo radości, fajne spotkania rodzinne. Tutaj może jakieś urodziny, imieniny, może jakieś rocznice też u niektórych, karta równowagi, czyli też wszystkie sprawy jakby będą ogarnięte. No fajna energetyka, ciepła, przyjazna, wszystko jakby jest w równowadze. Szczęście przede wszystkim w rodzinie, w partnerstwie, związku, może chodzi o relacje z dziećmi również. Bardzo fajny, taki przyjemny czas, zbliżający po prostu Was do siebie, czy też poprawiający relacje Wasze z innymi ludźmi, ale to jest właśnie rodzina, przyjaciele, partnerzy, dzieci, to mi się pokazują najbardziej i tutaj jakby jakieś fajne okoliczności, fajne spotkania i fajne rozmowy, ciepło, przede wszystkim szczęście, radość ogromna, równowaga jeszcze przy tym wszystkim, czy jakby tutaj wszystko sobie załatwisz, będziesz mieć też wsparcie kogoś w jakichś sprawach, ktoś Cię poprze, ktoś jakby też Cię będzie motywował do tego, żeby iść z czymś dalej, więc wszystko tak naprawdę jest w jak najlepszym porządku, drogie panienki, w tym na początek tego sierpnia. Super. Niech Wam się dzieje. Zodiakalne wagi, już patrzymy. Jakie energie dla Was? Już początkiem sierpnia patrzymy. Waga, zodiakalna waga. Na co waga może liczyć pod początkiem sierpnia? Dużo jakichś wiadomości jest, no i decyzje, dużo wiadomości, dużo się będzie działo. Energicznie jest początek sierpnia, drogie wagi, dużo wiadomości, może jakichś przekazów, listów, tutaj dokumentów, maili, dużo się dzieje, a przez to, że będzie taki chaos, wy nie będziecie wiedzieli w pewnym momencie, co zrobić, więc tutaj jakby będą potrzebne decyzje, ale też jakby nie dajcie się zwariować w tym wszystkim i miejcie głowę na karku po prostu, co ja Wam mogę powiedzieć. Dużo się będzie działo, no też może przyjdą różne możliwości, szanse, sytuacje się inaczej potoczą, niż tak naprawdę byście się spodziewali i nawet nie braliście tej opcji pod uwagę. A tutaj się coś takiego zadzieje dobrego i pozytywnego dla Was, że będziecie troszkę zszokowani, ale jakby karty tutaj też mówią o tym, nie pozwól, żeby zmarnować przez to jakąś szansę, tylko dlatego, że nie liczyłeś, nie liczyłaś się z tym, bądź nie brałaś czegoś pod uwagę, dlatego, że to jest coś fajnego i wręcz pozytywnego dla Was. Dużo się dzieje, albo będziecie w miejscach, gdzie będzie dużo osób, albo mówię, będzie przesył wiadomości bardzo duży, mogą być papiery, dokumenty, ale też będzie trzeba tutaj się na coś zdecydować, coś zadecydować i Także, kochani, wyciągamy tak naprawdę ręce po to dobre energie, bo tutaj coś fajnego się dla Was zadzieje, no żebyście tylko po prostu tego nie zmarnowali, mówią karty. Taki przekaz dla wag i patrzymy dalej. Waga, Skorpion. Skorpiony, patrzymy co dla Was. Jakie energie początkiem sierpnia tutaj dla Was. Skorpiony, z czym się będą zmagać? O, dwójka kielichów. Patrzcie, macie króla buław. Ognisty mężczyzna, czyli baran, lew bądź strzelec, co mi się pokazuje. Jest jakieś spotkanie, jakaś randka mi się pokazuje. A może to jest mężczyzna, z którym dawno się nie widzieliście, może to jest mężczyzna, z którym się pokłóciliście, bo to jest jakby pogodzenie się z kimś możliwe. Jeśli była jakaś kłótnia między wami, jakaś sprzeczka o coś, to tutaj jakby wychodzi ktoś z propozycją spotkania się i są jakieś przeprosiny. Niemniej jednak uważać, bo u niektórych skorpionów może być osoba, która jakby chce was wykorzystać do jakichś swoich własnych celów i tak jakby te przeprosiny są tylko tak naprawdę taką podkładką pod to wszystko, ale nie u wszystkich. Tutaj jest jakaś ognista randka, ogniste spotkanie. Jeśli planujecie bądź zaplanowaliście, tutaj jakby to się odbędzie, a jeśli nie, to tutaj będzie dla was jakaś niespodzianka po prostu, ale jest spotkanie, no mówię, pogodzenie się albo jakaś taka randka. Fajny, ognisty dość mężczyzna, myślę, że gdzieś was zabierze fajne miejsce i myślę też, że możecie spędzić fajny czas razem. A co z tego wyniknie, no to tutaj się okaże. Niemniej jednak, mówię, jeśli macie sytuację, jeśli jest to osoba, z którą już mieliście kontakt i ona powraca do waszego życia, to tutaj jakby liczcie się z tym, że ta osoba może coś od was chcieć, tak? Że tutaj jest jakaś tajemnica. Jeśli nowe osoby, to uważać właśnie z tym, że jakby dla kogoś może to być, ktoś może wchodzić do was energią romansu tylko i wyłącznie, niekoniecznie wchodzić w związek, w miłość. Bo na przykład jest jakaś tajemnica albo jakaś kobieta na boku. Mijając jednak wszelkie te trudne kwestie, tutaj jakby fajna randka, fajne spotkanie i pójść, bo warto. Myślę, że zwłaszcza jeśli są to właśnie nowe relacje, nie coś, że ktoś wraca. To tutaj jeśli ktoś wraca, to bym powiedział tak, spotkać się, porozmawiać jeszcze raz, przebaczyć, wybaczyć, ale nie zapomnieć tutaj jakby nie dać się drugi raz oszukać w jakiś sposób albo wykorzystać. Skorpiony. Strzelce, już patrzymy, co dla strzelców, jakie energie początkiem sierpnia dla strzelców.
Coś fajnego do Ciebie idzie. No patrz, masz możliwość wyjścia z problemów jakichś finansowych może tutaj chodzi o kwestię osamotnienia, samotności. Strzelcu drogi, miej oczy i uszy dookoła głowy, dlatego że coś fajnego tutaj wokół ciebie kręci. No i każdy strzelec teraz w danej sytuacji ma inną potrzebę, innego rozwiązania potrzebuje i tutaj jakby coś się kręci wokół Was, czego Ty nie dostrzegasz, bo albo skupiasz się za bardzo na przyszłości, albo na tym, co Ci się nie udaje, na brakach, skupiasz się za bardzo na problemie, a nie na rozwiązaniu. O, tak to powiem. Tutaj początkiem sierpnia wychodzi fajna energia w Waszą stronę, więc otwórzcie swe ramiona i przyjmijcie tą energię, spójrzcie prawdzie w oczy, odsuńcie na chwilę tą przeszłość, tak? I nie skupiajcie się tak na danym problemie, tylko właśnie zacznijcie też sami szukać rozwiązań, bo jakby jak też wyjdziecie tej energii fajnej, pomocnej naprzeciw, to ona jakby też z dwukrotną siłą do Was uderzy i tutaj będziecie mogli rozwiązać jakąś trudną sytuację. Myślę, że tu chodzi o kwestie finansowe, albo jakaś fajna praca, albo coś dodatkowego, albo jest tutaj czegoś nie dostrzegasz w danej sytuacji, bo za bardzo się skupiasz na problemie, a jest może jakiś mały szczegół, który robi wielką różnicę. Więc energia rozwiązania problemu, tylko się na nią otwórz, drogi strzelcu. Tak to widzę. I idziemy dalej. Koziorożce. Jakie energie początkiem sierpnia? Już patrzymy. Patrzymy, koziorożce. Jakie energie początkiem sierpnia? Dziesiątka kielichów, również jakieś fajne spotkania, fajna droga, fajna podróż. Gdzieś na jakieś uroczystości będziecie się udawać. Urodziny, imieniny, może jakieś właśnie rocznice, fajne śluby, wesela też jak najbardziej są możliwe, czemu nie? Droga, podróż, ale też podejmowanie jakichś ważnych decyzji, jeśli chodzi o wasze partnerstwo, wasze związki, czy może przeprowadzki, bo tutaj też postawienie wszystkiego na jedną kartę, ale ważne decyzje z tym związane i jakby ktoś jest zdecydowany na to, żeby, nie wiem, z kimś właśnie zamieszkać, z kimś wejść w relację, wejść w związek, coś postanowić, coś tutaj też jakby zrealizować.
Duże wsparcie, dużo motywacji od kogoś dostaniecie, żeby ruszyć jakby naprzód. Tutaj fajnie sprawy Wam się też poukładają, koziorożce, jeśli stoicie w miejscu, jeśli coś się nie dzieje, czekacie na coś, tutaj będą jakby pomocne energie, ale ważne jest w tym Wasze działanie, zdecydowanie się na to i też troszkę popchnięcie tego do przodu, ale te energie, żeby to wszystko zrealizować, ogarnąć, zrobić i żeby rzeczywiście ruszyć do przodu, one są już w drodze i tutaj, no mówię, też traficie, ja myślę, na dobrych ludzi, może to być w drodze, w podróży, albo po prostu już jakieś znane Wam grono, ale które Was gdzieś będzie motywowało do tego, żeby postawić na coś i się na coś zdecydować, ruszyć. I to też może właśnie wiązać się z jakąś podróżą, z jakąś drogą po coś, na coś. A więc tak, ale korzystna energia jak najbardziej, niech Wam się dzieje. Wodniki. Patrzymy, co dla wodników, jaka energetyka dla Was. Jakie energie początkiem sierpnia dla wodników, patrzymy. Dziewiątka buław i dwójka kielichów. No ktoś się albo ktoś Was steruje z jakimś spotkaniem i się nie odbędzie, ktoś jakby będzie się bał, ale w końcu do tego spotkania dojdzie. Czyli takie jakieś opóźnione spotkanie mi wychodzi. Ktoś wstępnie będzie się bronił, ale jednak pójdzie. Może to chodzić o Was, wodniki, że to Wy może będziecie się tutaj bronić przed jakimś spotkaniem, albo będziecie przekładać w czasie, ale w końcu się gdzieś spotkacie. Może się zdecydujecie, a może przypadkowo na kogoś traficie, tak? Tutaj ktoś będzie chciał się ukrywać, a kogoś na przykład spotkacie gdzieś na ulicy. I tak dojdzie tutaj do jakiegoś spotkania, no chyba, że to jest odwrotnie, że druga strona nie chce, ale w końcu się przełamie i będzie chciała się z wami spotkać, albo oczywiście też niespodziewanie tą osobę gdzieś znajdziecie. Czyli takie spotkania, które się odbędą mimo wszystko, nawet jeśli ktoś tutaj będzie się próbował wymigać, nie przyjść, przestawić, przesunąć to spotkanie, tutaj jakby jakieś spotkanie tak czy inaczej się odbędzie, ale będzie ono po prostu opóźnione w czasie. I tutaj, jak mówiłem, też nawet jeśli ktoś nie będzie chciał, żeby do spotkania doszło, to przypadkowo na siebie trafić możecie. Tak to widzę wodniki. I idziemy do zodiakalnych rybek. Patrzymy już, jakie energie dla rybek początkiem sierpnia. Co tutaj zmierza, co tutaj idzie. Już patrzymy.
I jeszcze raz. Eremita, szukanie siebie, szukanie drogi rozwiązania, czy znajdziecie? Za dużo jest tu opcji, ktoś robi może wam troszkę hałasu, wiecie? Może ktoś was troszkę też próbuje sprowadzić na manowce, czy coś takiego. Troszkę chaosu i szukanie siebie. Taki chaotyczny może być początek tego miesiąca, dlatego że albo nie będziecie wiedzieli, co zrobić, albo za dużo spraw po prostu będzie do ogarnięcia. No i karty tutaj mówią na spokojnie. Zrób to, co dla ciebie najważniejsze. Najpierw skup się na priorytetach, tak? Ale też tutaj miej uwagę przede wszystkim, zwróć swoją uwagę na to, co dla ciebie jakby jest wartościowe i czego ty chcesz, czego ty pragniesz. Bo to jest szukanie swojej drogi, swojego rozwiązania bądź podjęcie swojej decyzji. Ale ktoś wam może mieszać, drogie rybki, w głowie na przykład, tak? Albo podpowiadać wam troszkę inaczej. I przez to może się powstać chaos po prostu w waszej głowie i karty jakby to sugerują, żeby mimo wszystko też się nie poddawać, nie załamywać, bo są pewne kwestie i sprawy, które potrzebują więcej czasu. Więc jeśli teraz już nie będziesz znać odpowiedzi na coś, to tutaj powiem tak, albo wy musicie poukładać tutaj ten chaos, ogarnąć troszkę, bo błądzicie, ale przez to, że ktoś wam źle podpowiada, albo za dużo rzeczy na raz chcecie zrobić, albo jest tak, że po prostu będziecie porządkować swoje sprawy początkiem sierpnia, tak, że tutaj troszkę wszystkiego się nakłębi i nagromadzi wam, a wy będziecie musieli poszukać tego złotego środka, tego rozwiązania, tego czegoś, z czym będziecie jakby chcieli ruszyć, pójść dalej, albo nad czym będziecie chcieli poświęcić, skupić swoją uwagę. Tak jak mówię, mam przeczucie, że ktoś wam może mieszać, więc tutaj tylko uważać na to. I też nie czekać, nie zwlekać zbyt dużo, a może pojawi się coś lepszego, a bo jeszcze nie jest ten czas, albo to, albo tamto. Jakby nie szukaj wymówek, tylko jakby tutaj działaj. Jeśli też czujesz to wewnętrznie, to tym bardziej, droga rybko. I idziemy do baranków. Patrzymy, jakie energie dla baranków początkiem sierpnia. Baranki, już patrzymy. Ósemka monet, pracowicie, ósemka buław.
Czyli praca, jakieś projekty, jakieś remonty, ale coś dobrego, jakby na czymś pracujecie, coś dokańczacie i tutaj jakby ruszacie z czymś do przodu, więc uczciwością i pracą ludzie się bogacą, drogie baranki. Tutaj fajnie ruszycie z miejsca, coś się zacznie dziać. I myślę pole zawodowe jakby, nie wiem, czy na coś się zapiszecie, czy ukończycie jakieś kursy, jakieś szkolenia, dostarczycie jakieś papiery, ale tutaj jeszcze jakby praca jest nad tym, udaje się coś dokończyć, zakończyć, osiągnąć, zdać i jakby jest ten ruch do przodu. Zawodowo możecie wypłynąć na szerokie wody, to jakieś nowe możliwości, może nowa funkcja, nowe perspektywy finansowe tutaj też jak najbardziej są możliwe, ale jakby karty mówią, nie poddawaj się, jakby podążaj tą drogą, pracuj ciężko jak pracujesz, bo sobie coś wypracujesz i tutaj już fajne wiadomości do Ciebie, pozytywne oferty powiedziałbym też zaczną spływać, więc jakby skup się na tych najważniejszych projektach, celach początkiem sierpnia, a zobaczysz, że tutaj ruszysz fajnie do przodu. Też jeśli zaczynacie jakieś swój handel, swoja firma, swój sklep i na razie jakby jeszcze nie ma takiego ruchu, jakbyście chcieli. Tutaj też jakby karty mówią, nie poddawaj się, bo zaraz coś ruszy, zaraz coś tutaj się będzie działo. Więc jeszcze chwilę przyczekaj, ale się nie poddawaj, bo zobaczysz, że ci się to opłaci. Byki, byki, już patrzymy co dla byków. Początkiem sierpnia, jakie energie początkiem sierpnia dla byków? Już patrzymy. As buław, energia do działania, piątka monet. Uważajcie na samotność, jakby karty mówią, wykorzystaj wszelkie energie, propozycje, może wyjścia gdzieś, spotkania, ale jeśli też macie własne pomysły na stworzenie czegoś, jakaś kreatywna energia to mi się pokazuje, działać, nie czekać, nie zwlekać, aż coś się samo poprawi, samo załatwi, samo zrobi, nie. Tutaj jakby należałoby też, ale powiedziałbym tak, to może być albo coś powiązane z pieniędzmi u byków, jeśli macie jakiś taki dołek finansowy, tutaj trzeba działać, albo coś dodatkowego trzeba wziąć, albo poszukać lepszej pracy, albo gdzieś spojrzeć, przeanalizować, w czym tak naprawdę tkwi problem i za to się wziąć. Chyba że chodzi tutaj o samotność, to więcej wychodzenia do ludzi, właśnie uczęszczania na jakieś spotkania, akceptowania jakichś zaproszeń tutaj, ale jakby energia działania, a nie. Tylko uważać, bo może być taki, wiecie, Opóźniony zapłon. A szkoda by było, bo coś nowego, fajnego idzie, ale niestety tutaj Wy też musicie zareagować na tą energię. Ale nie ma to stać w miejscu, tylko właśnie mówię, trzeba reagować, trzeba albo właśnie przeanalizować pewne problemy, z którymi się borykacie i jakby za nie się wziąć poprzez konkretne rozwiązania, ale nie czekać, nie zwlekać i nie myśleć, że samo wszystko się ułoży, że samo wszystko się załatwi. I mam jeszcze przekaz taki, jakby by chciał coś zrobić, ale nie będzie mógł, bo właśnie będą jakieś problemy finansowe, więc tutaj też uważać no, z finansami, z pieniędzmi. Tak jakby jest jakiś pomysł, ale nie ma realizacji, bo brakuje funduszy, pieniędzy. Czy to znaczy macie się poddawać i zrezygnować? Nie. Przynajmniej no, na początku miesiąca tak, ale jakby mówię, nie trać wiary i nie rezygnuj z czegoś tak łatwo, tylko dlatego, że teraz to nie jest możliwe do zrealizowania. Nie znaczy, że nie będzie nigdy. Bliźnięta. Jakie energie początkiem sierpnia dla bliźniąt? Już patrzymy. Bliźnięta, siódemeczka monet, na spokojnie, piątka buław. Przeczekać jakiś czas. Początek sierpnia przeczekać, drogie bliźnięta, bo nie będzie dla Was korzystny czas. Zbierzecie plany swojej pracy, ale tutaj to się przedłuża, opóźnia. I jakby teraz jakby nie jest też najlepszy czas, ten początek sierpnia, na to, żeby działać, żeby tutaj się o coś upominać, żeby wychodzić z jakimś działaniem, albo się gdzieś do kogoś pójść po poradę, po rozmowę, czy też żeby do kogoś pójść się o coś upomnieć, bo może ta osoba po prostu na Was naskoczyć. Ja bym powiedział tak, przeczekaj początek sierpnia, dlatego że tutaj nie będzie dobry czas, energia wokół Ciebie będzie bardzo burzliwa. Ludzie mogą być źli, szybko poirytowani, może chodzić tak naprawdę o nic, może też są jakieś osoby, które sieją zamęt wokół Was. Niemniej jednak jakby ogólnie energetycznie patrząc, karty mówią, że należałoby tutaj przeczekać, poczekać, aż ta energia taka niespokojna minie i wtedy gdzieś dopiero połowa miesiąca tak tutaj sobie z czymś ruszyć, pójść dalej i działać. Tutaj też jakby karty sugerowały, jeśli w twoim otoczeniu był jakiś konflikt, kłótnia, to ty się w to nie wtrącaj, bo później jakby mogą być, możesz ty być najgorszą osobą pozostać w całej tej sytuacji, drogi bliźniaku. I raczki, już patrzymy co dla raczków. Jakie energie początkiem sierpnia dla Was? Już patrzymy.
As mieczy, nowe pomysły i patrzcie, konflikty. Tutaj będziecie, widzicie, bliźniaki miały czas przeczekania konfliktów, a wy macie czas wręcz działania, podejmowania jakichś decyzji zakończających jakieś konflikty. Więc u was, raczki, jest odwrotna energia, u was trzeba, należało właśnie działać, ale też przyjdą do was nowe informacje, nowe wzglądy w jakąś sytuację, o czymś się dowiecie i właśnie przez to możecie się też z kimś pokłócić, ale ja też widzę, że będzie zakończona jakaś albo umowa, albo znajomość tutaj, albo będzie właśnie w końcu zakończony jakiś konflikt poprzez jakąś rozmowę, albo właśnie odcięcie się od kogoś, od czegoś, żeby tutaj po prostu już nie mieć tej energii właśnie walki ciągłej, walki, tak? Na spodzie talii karta śmierci, czyli rzeczywiście coś tutaj się będzie kończyło początkiem sierpnia. Tą energię konfliktową, niefajną, niekorzystną, bałagan może też ktoś wokół Was chcieć robić, a Wy to jakby utniecie, szczerze powiecie komu, co myślicie, co uważacie i podejmujecie decyzję i jest odcięcie i pozostawienie tej energii za sobą. Bo jakby ciągle jest jakiś konflikt, ciągle jest jakiś problem, albo to jest jakaś osoba, która szuka problemu, albo tu chodzi o więcej osób, albo ktoś po prostu sieje jakiś zamęt i też komuś coś powiecie o tym kilka słów, drogie raczki. A więc konkretnie, konkretnie bardzo. I to by było na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Raz jeszcze zachęcam Was do tego, by zostawić łapkę w górę, komentarz też do zasubskrybowania mojego kanału. W opisie pod filmem znajdziecie informacje o tym, jak można wspierać mój kanał i korzyści, które z tym idą. Również czytania i przekazy, które Wam polecam, oraz informacje co do tego, jak skontaktować się w sprawie czytania czy też rytuału prywatnego. Serdecznie Was pozdrawiam i wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.